Siła Roberta polega na tym, co robił przez wiele lat, czyli na pełnym do bólu profesjonalizmie i zadbaniu o każdy szczegół. U niego nie ma przypadków w żadnym zachowaniu, nie ma odstępstwa drobnego od, od, od pełnego profesjonalizmu w każdym szczególe. Na zastosowaniu wszystkich dostępnych reguł, zasad, które pozwalają na lepszą siłę, lepszą szybkość, lepsze, lepszy stan zdrowia, na, na zdrowym prowadzeniu się, na, na super zdrowej diecie, na świadomości, że jak ważny jest wypoczynek, jak ważna jest praca, a jednocześnie na, na dążeniu do wiedzy, bo jednak robi to też różnicę, jeśli zawodnik sam dąży i do tej wiedzy i uzyskuje tą wiedzę, jak trenować yy, i jak zadbać właśnie o różne szczegóły już i w treningu, czy w diecie, czy w, czy w suplementacji yy, dodatkowej, doustnej, yy, jeśli chodzi o odżywki sportowe. Yy, To wszystko każdy, każdy jest indywidualny i to każdy sam pod siebie musi, musi troszkę ułożyć i, i jeśli ktoś ma parcie i, i do tej wiedzy i jest inteligentny, no to, to robi to różnicę na przebiegu lat.